Rób sobie diaksowe zbroje i enchantuj.
Okej. Okay. Sorry.
Ale weź już cię nie klepemy, okej?
Dobra, pokaż sojusz.
Tu, za tobą.
Chodź do mnie. Do mnie chodź. Chodź do mnie. Tu koło mnie.
No jest.
Koło mnie.
No jestem.
No koło mnie! I soj. I shift.
Jestem.
Dobra, nagrywam to.
Dawaj.
Dobra. Nagrywamy. Cześć, witajcie w pierwszym odcinku, yy, trzecim odcinku z Minecrafta. Jest dzisiaj ze mną specjalny gość.
Yy, Szymon.
No właśnie. I będziemy sobie robić sety, kopać i dużo rzeczy, więc...
I więc ja mam aurę i Tomka klepie.
<laughs> Sojusz, sojusz, sojusz.
<laughs> Dobra.
Szymon ma aurę, zgłaszać go.
<laughs> Chciałbyś.
Szymon ma aurę i zgłaszać go, a ja go właśnie klepię. To jest odcinek z Jeste Oszuste.
Jest to oszuste, jest to oszuste.
Jestem...
Czekaj, no bo mnie sklepiesz.
Jestem oszustem, więc to był pierwszy odcinek z Jest... Y, cz, chyba już czwarty odcinek albo trzeci z Jeste Oszustem. Na razie i piona.